Cześć, z tej strony Piotrulusos. Dzisiaj chciałbym nagrać dla Was taki filmik e, ostrzegający. Jeśli ktoś jest zmęczony lub nie jest taki zaznajomiony z technologią, to musi uważać na skamy e, w przeróżnych poradnikach, jak się okazuje ostatnio, ponieważ e, ja dzisiaj mianowicie mam problem z antycheatem. E, Mam ustawionego tego Secure Boota, ale dalej mi nie działa. Napisałem do supportu, wysłałem ticket i może mi tam przyślą odpowiedź, to nie? Ale, no i sobie szukam po, po, po poradnikach, jak to naprawić, bo może po prostu ja coś pominąłem w tym poradniku z Faceita. No i patrzę sobie, taki trzeci filmik ma dwa sześć tysięcy wyświetleń, więc to nie jest mało i on mi się zrekomendował, więc to też takie jest tego. Wchodzę w ten filmik i niestety z tego, że jestem uważny na szczęście, bo jak, jakbym był jakiś zmęczony, no to bym mógł sobie przypadkowo zainstalować wirusa.
Hey,
I o co tutaj chodzi? Czemu to jest scam?
if you've run into
Jak widzicie, gościu nie daje linka w ogóle w opisie filmu, tylko daje w komentarzu. Jak widzicie, ten linkacz i ta strona nie wygląda legitnie. Jeśli ktoś jest zmęczony, może się nabrać, jakieś, ale to widać, że ktoś tu zrobił. Macie tutaj boki czyste, nie macie żadnych reklam, macie jakiś download klient, download klient, to ciekawe co robi. Musiał to pobadać, ale mi się nawet tego nie chce badać, tego zbadaj element z tej strony, ale jak widzicie, no jakaś ta strona jest podejrzana, więc jak ktoś będzie pod tego. I jak widzicie, używają też logo Faceita, więc to powinno być zgłoszone, to powinno być ta strona spadnąć. E, nie wiem, może zobaczę, czy da się to zgłosić, ale to po prostu jest hit. Bo ciekawe, czy to YouTube w ogóle usunie, bo ten filmik stoi już e, dwa tygodnie. No i ktoś jest zmęczony, patrzę sobie taki filmik, gościu po prostu mówi wam, że niemu też nie działa i że nie ma takiej opcji w motherboardzie.
that secure
A jak nie macie takiej opcji w motherboardzie, tutaj macie oficjalną stronę supporta Faceita, wchodzicie tutaj i tu macie, że e, na pewno macie opcję, że nie macie jakby tej opcji w twojej motherboardzie, czyli w płycie głównej w komputerze. I gościu po prostu pokazuje prosty scam. Tu jest jeszcze legalna strona Faceita, ale tu jak widzicie dorobił sobie na legalnej stronie Faceita, bo y, o, nie wiem czy widzicie, że sobie dorobił, bo da się to dorobić, uwierzcie mi, że to nie jest takie trudne, żeby to wyglądało mniej więcej legitnie. Dorobił pod dodatkowy temat i w tym dodatkowym temacie <laughs> umieścił swój e, e, ten scam link, bo nie wiem czy to widzicie tutaj, tutaj dokładnie, o tutaj to jest Faceit Client Anti-Cheat, czy tutaj jeszcze jest dobry linkacz, Faceit Client Anti-Cheat. Jakby to był, więc ten linkacz jest naprawdę podobny, tylko po prostu nie ma it, nie? Więc e, no jeśli ktoś jest zmęczony, może się na to złapać. Może sobie zainstalować wirusa, stracić konto Steam lub stracić jakieś różne inne dane, bo to może być po prostu złośliwe oprogramowanie, może wam kopać na karcie, na karcie graficznej i tak dalej, więc po prostu trzeba uważać na takie rzeczy.
Szczególnie jak ktoś jest młody, to może być taki podatny na takie oszustwa. Ewentualnie jak ktoś jest zmęczony, nie wiem, nie działa mu nagle anty-cheat, próbuje to rozwiązać, wchodzi w ten linkacz i on mówi, o fajnie, gościu pomaga, patrzy sobie komentarze, są jakieś e, pozytywne komentarze i ci goście po prostu sobie popsuli komputery, ewentualnie tam zlikowane dane, więc y, no trzeba uważać. No wiem, że jak ktoś jest zaznajomiony z takimi oszustwami albo siedzi w takich br- branżach I T, to się nie da złapać, albo ktoś jest po prostu czujny, albo dał się kiedyś oszukać, to wiadomo, że jest nauczony. Ale na przykład no ja teraz nawet sobie tak wchodzę, szukam, no i tak patrzę, no dobrze, że nie jestem zmęczony, no patrzę, linkacz, facet, co nie? Facet klient, nie Faceit klient, tylko facet klient, więc uważajcie na takie skamy, no filmik normalnie wisi, możecie reportować e, ten filmik, jeśli go znajdziecie, Better C S dwa. Ten kanał ma czternaście subów i je-, jeden filmik, ale no wiadomo, to po prostu jak się szuka poradników, to czasami po prostu się szuka jakiegoś Hindusa, który wam dobrze wytłumaczy, więc, e, uważajcie na takie skamy, bo pewnie, no niektórzy mają wiadomo ten problem z antycheatem, bo ja wiem, że kolega u mnie miał raz przez, e, me-, meczem S A w ogóle problem z ant-, z antycheatem, więc, e, no uważajcie, żeby nie robić tego na szybko. W sensie, no wiadomo, czasami próbujecie robić na szybko, ale po prostu róbcie to z uwagą. E, czy-, czytajcie linki, po prostu patrzcie, szukajcie podejrzeń, zawsze się upewniajcie, czy nawet jakąś stronę wyszukujecie, nie wiem, wyszukacie jakąś stronę YouTube. No ja tu mam zapisane, ale mi chodzi o Google, że czasami nawet Google, e, może mieć zapłacony jakiś scam i żebyście nie, nie kliknęli w jakiś scam link. Zawsze patrzcie dokładnie adresy stron, czy to jest legitna strona, bo czasami może być sponsorowane i tam jakiś, e, scam się szykuje i możecie stracić swoje dane, konto bankowe, e, bardzo dużo pieniędzy stracić, jakieś tam, no, no konto Steam to wiadomo, tam jeśli ktoś ma drogie skiny, to też to się wiąże z utratą finansów, można stracić dane, można, przecież ile ludzi straci Facebooki i tak dalej, ponieważ kliknęło w jakieś podejrzane linki, nie mówię o likach, e, mailów i tak dalej. Więc, e, uważajcie po prostu na takie skamy, bo jak widzicie, to oficjalna strona Faceita czegoś takiego nie ma, gościu sobie po prostu ją przerobił i tutaj jeszcze jest normalny link, nie wiem czy widzicie, Faceit Client antycheat kropka com, nawet możemy sobie to wpisać, faceit, e, kropka client myślnik antycheat kropka com. No tej strony nie ma, więc dlatego już jest jakby usunięta raczej z tego supportu, ewentualnie to nawet też on sobie tak wpisał, żeby to wyglądało bardziej legitnie, więc też widzicie, te, jak wchodzicie w te tematy, no mniej więcej one są obszerne, macie inne link-, linkacze, a nie tylko kontakt support, bo tu jak widzicie macie takie, no macie jakieś takie, no widzę, że to jakieś jest, no Faceit Anti-Cheat, e, Steam tutaj macie, Faceit Support, no to mniej więcej nawet wygląda legitnie, nie, co nie? Więc y, uważajcie po prostu, żeby no naprawdę, no na pierwszy rzut oka to jest dobrze zrobione, no ta strona już jest trochę gorzej, ale no uważajcie na takie po prostu wyłudzenia waszych danych, po prostu ktoś wam chce zrobić krzywdę, e, a wy wiadomo zrobicie to no tak po prostu bezmyślnie. No człowiek jest taką istotą, że czasami czegoś nie, nie zauważy, nie kupi to produkt po terminie albo kupi jakiś produkt, który pisze, że jest fajny, fajny ma skład, a się okazuje, że z tyłu nie przeczytał składu, a się okazuje, że to nie jest stuprocentowe mięso, czy i tak dalej. No, takie inne przykłady z życia, więc po prostu pamiętajcie, żeby czytać, być uważnym po prostu w życiu, bo to można łatwo po prostu y, się na coś naciąć, no na przykład kupując skamy. Dobra, to tyle ode mnie, trzymajcie się cieplutko, na razie.